Siema z rana, co tu działamy? Golf pięć. Jeżeli macie Golfa piątkę, chcecie wymienić sobie zamek drzwi. Nie ma problemu. E, szybka informacja, aby wymienić zamek. Tam mamy zameczek już wymieniony. Nowy siedzi, stary, e, leży, nowy działa. Sprawdziliśmy, podłączyliśmy wtyczkę, użyliśmy kluczyka, działa. Standard w Volkswagenach. Praktycznie w ciemno można zamawiać zamki, po prostu padają mikrostyki i zamek jest do wymiany. Taka informacja. Chcecie wymienić sobie zamek? Ten, e, kawałek karoserii drzwi się po prostu ściąga. Ma mnóstwo śrubek dookoła. Wszystkie śrubki trzeba odkręcić. Tam trzeba odkręcić jedną śrubkę, e, klamki, odpiąć wszystkie tam, e, mm, sznureczki, pierdółeczki i boczek schodzi. Można w tym momencie wymienić sobie zamek. Także tak to wymyślili. Jak komuś się wgniecie boczek, to sobie dopasuje kolor, ściągnie stary, założy nowy, będzie miał naprawę blacharską z głowy. Pozdrawiam.